Dobra, słuchajcie tego. Yo. Ej. Hej, przyjacielu, sprawdź, co za akcja. Stoi tu przede mną starodawna radiostacja. Raz, dwa, raz, dwa. Joł, czy mnie słychać? Ja jestem Urwis, to moja ekipa. Jest tu Horacy, co ma umysł ścisły.
Elo, elo!
Jest tu też Zojka, ma super pomysły. Działamy wspólnie, to jest nasza banda. Aha, zapomniałem, jest jeszcze pies Frajda. Będziemy nadawać piosenki, rozkminki.
To lepsze niż gierki i inne przecinki.
Będą wiadomości i ważne informacje.
Bajki i pozytywne wibracje.
Prosto z pokoju W twoim głośniku leci ta piosenka.
I prosto z serca.
Przekaz jest w toku, nie ma się co dygać. Ej, ale jak się będziemy nazywać?
Nie wiem, radio coś tam, coś tam.
Dobra, tu radio coś tam, coś tam, przekaz jest w toku. Odpal wyobraźnię!
Usiądź wygodnie, wszystkie troski zostaw. Tutaj nadaje radio coś tam, coś tam. Wszystkim dziś uśmiechy rozdam. Tutaj nadaje radio coś tam, coś tam. Coś tam, coś tam. Radio coś tam, coś tam. Coś tam, coś tam. Słuchaj nas.
Uwaga, uwaga, materiał sponsorowany. Zamienię dwa kapsle w dobrym stanie na jednego korka od butelki. Wiadomość w redakcji.
A ja chcę wywiady z gwiazdami.
I z galaktykami.
A Cosiek i Nicosiek powiedzą, co mają w nosie.
A Horacy zje fistaszkowego cukierka i pięknie opowie, jak mu smakował.